To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Z Tyszana biegnę z żartu w żart, z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stała w rok. Jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć, umiem żyć. Już jesień i lata wciąż, a w dniach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń zbieram kurz, bawię go lata pląsą sieć, bo jestem wiatrem, śpiewam ja. Jestem muzą, zamysłem, ja, biały ja, nieznany płynę dzień. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat.
To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć, umiem żyć.
Nie chciałam być już grzeczną, przytakującą wszystkim Amelką. Miałam dosyć nudnych wakacji w domu. Postanowiłam więc wziąć wszystkie za skórniaki, złapać autobus i pojechać gdzieś daleko przed siebie. Mijałam usłane żytem pola, ciemne, dające cień lasy, widziałam zabytki Krakowa i mazurskie jeziora, ale pewnego dnia w kieszeni zostały mi już tylko pieniądze na bilet do domu. Nie wiedziałam, że za chwilę zdarzy się coś, a raczej ktoś, kto odmieni moje życie.
Hej, a ty gdzie pomykasz?
Ja wracam już do domu.
Do domu? Przecież jest dopiero połowa wakacji. Stopowicze jeżdżą do końca sierpnia.
Stopowicze? A co to takiego?
Łe, ty pewnie czekasz na autobus, co?
A na co innego?
Jak to na co? Na najszybszy, najlepszy i najbardziej niezawodny sposób podróżowania. Autostop! Stajesz obok jezdni, wyciągasz rękę, a jak ktoś podjedzie, wskakujesz i jedziesz w nieznane.
I jak daleko można tak pojechać? Do następnej wsi? Miasta?
Oj, koleżanko.
Jedziemy autostopem, w ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy białych nic, tam śmiało, bracie, wyjdź i nie martw się, co będzie potem. Autostop, autostop, siadaj, bracie, daj hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł jakiś ten bus. Autostop, autostop, Siadaj bracie dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nas dziś ten wóz. Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. Hej, udał się nam dzisiaj ten wóz i jego szofer. Chociaż zaczynam żyć, nam szosy biała nić, ucieka wciąż pod kół galopem. Autostop, autostop, siadaj bracie dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nas dziś ten wóz. Autostop, autostop, siadaj bracie dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nas dziś ten wóz. Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. Hej, udał się nam dzisiaj ten wóz i jego szofer. Gdzie szosy biała nić, tam chce się bracie żyć, czy naprzód jedziesz, czy z powrotem. Autostop, autostop, siadaj bracie dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nas dziś ten wóz. Autostop, autostop, siadaj bracie dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nas dziś ten wóz.
Widzę, dziewczynki, że lubicie śpiewać.
Ja lubię, ale tylko tak dla siebie.
A ja chciałabym zostać prawdziwą piosenkarką.
O, to pewnie idziesz na casting do Mam Talent.
Nie, nie wiem. A gdzie jest?
Dziś jest w Gdańsku, właśnie tam jadę.
Pani też śpiewa?
Nie, ja tańczę, jestem instruktorką.
Balet czy taniec nowoczesny?
Nic z tych rzeczy, ja uczę czaczy.
Czacza? Czy ktoś w ogóle tańczy ten taniec?
Oczywiście, czacza jest najlepsza na imprezy towarzyskie. Dzięki niej poznałam mojego męża.
Nie wierzę.
Oczywiście.
Jak to mówię, jak to mówię, nie wiadomo, czego trzeba, gdy nie młody, czemu by czasem człowiek albo grzeszny, komuś pomóc, albo komuś też gorący. Serduszko pulsa w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza, znajdzie tylko w rytmie czacza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy tak. Płonie w rytmie czacza, i słońce płomień w rytmie czacza, pocałuj miły w rytmie czacza.
Już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie mówi wcale, Słowik tak samo wie. I nagle tu na tej sali ta jedna czapka, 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 czapka obudziła mi serduszko puka w rytmie cza-cza, w rytmie cza-cza, tylko w rytmie cza-cza. Jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe.